Dzień dobry, Błażej Ziętkowski, Autocentrum Lis Hyundai. W tym odcinku chciałbym zademonstrować działanie kilku nowoczesnych funkcji w naszych modelach samochodów marki Hyundai, które, jak wiem z doświadczenia, no, sprawiają Państwu największy problem w momencie użytkowania nowego pojazdu marki Hyundai. I zapraszam do oglądania odcinka. Jak włączyć aktualizację online? Wybieramy Setup, wybieramy przycisk Ogólne, przesuwamy ekran do samego dołu i tutaj proszę spojrzeć, mamy opcję aktualizację over the air O T A. Zaznaczamy i mamy już włączoną aktualizację online. Jak wyciszyć asystenta znaków? Sam osobiście jestem przeciwnikiem wyłączania dźwięku informującego nas o znakach drogowych, ale Hyundai, słuchając klientów, którzy użytkują samochody, pozwolił na to i zaraz zademonstruję, jak to zrobić. W momencie, kiedy ruszamy, samochód tutaj zobaczył, że mamy ograniczenie prędkości do pięciu kilometrów na godzinę. Słyszymy sygnał dźwiękowy. Wystarczy, że przytrzymamy teraz rolkę głośności i proszę spojrzeć, pojawił nam się komunikat, że wybrano funkcję informowania o ograniczeniu prędkości. Jak włączyć informację R D S w momencie, kiedy słuchamy radia? Proszę spojrzeć, tak wygląda menu radia i teraz tutaj na dole mamy małą ikonę. Wybierzmy sobie radio kierowców, naciskając ją, proszę spojrzeć, za chwilę nam system wczytał informację dotyczącą R D S-u i w tej chwili wyświetla nam wykonawcę tutaj. Jak uruchomić zdalne parkowanie samochodu z wnętrza samochodu? Przytrzymujemy przycisk kamery trzysta sześćdziesiąt stopni i dzięki temu mamy możliwość w momencie, kiedy wysiądziemy, zdalnego sterowania samochodu. Jak uruchomić widok kamery cofania w lusterku wstecznym? Przełączamy przełącznik i jak widać, obraz w lusterku to już obraz z tylnej kamery. Co zrobić, kiedy rozładuje nam się akumulator, a chcemy dostać się do samochodu? W tej chwili do kluczyków Hyundai'a jest dokładany tak wyglądający bagnet. Zaślepka, która widnieje tutaj przy kierownicy, ma pod spodem otwór, w którym momencie, kiedy włożymy bagnet, pozwala nam na podważenie jej. Dostajemy się w ten sposób do zamka, który możemy po prostu otworzyć. W samochodach marki Hyundai, w których mamy elektrycznie otwieraną klapę bagażnika, fabrycznie ta klapa jest ustawiona na maksymalne otwarcie. Jeżeli parkujemy samochód w garażu i chcemy, żeby ta klapa tak wysoko się nie otwierała, jest taka możliwość. Ustawiamy klapę bagażnika na wysokość, na którą chcemy, żeby się otwierała. Naciskamy przycisk otwierania klapy bagażnika, trzymamy go przez kilka sekund, czekając, aż wybrzmi sygnał, który tutaj słyszeliśmy. Teraz zamykając klapę bagażnika, i ponownie ją otwierając, ona wróci już nam do nadanej wysokości. Jeżeli chcemy te ustawienia zresetować, przesuwamy ją ręcznie na wysokość, która nam odpowiada. Naciskamy przycisk jeszcze raz i po sygnale dźwiękowym zresetowaliśmy ustawienia klapy do tego najwyższego położenia, co zaraz zademonstruję. Niektóre modele Hyundai'a są wyposażone w możliwość zdalnego prowadzenia samochodu. W momencie, kiedy mamy garaż, który jest wąski i będziemy mieli problem z tym, żeby wysiąść z samochodu, możemy ten samochód do garażu wprowadzić, co zaraz zademonstruję. Żeby to zrobić, przytrzymujemy, informując samochód, że się do niego zbliżyliśmy, kluczyk, yy, symbol zamkniętej kłódki na kluczyku, a następnie przytrzymujemy przez dłuższą chwilę przycisk Hold. Samochód się uruchomił, widzę to tutaj na zegarach. I teraz wykorzystując przycisk przesuwania samochodu do przodu, auto porusza nam się w nadanym kierunku. Możemy także, korzystając z kluczyka, przesunąć go do tyłu. Jeżeli w garażu mamy jakąś przeszkodę, nie wiem, stojący na przykład rower, samochód wyczuje to, nie musimy się obawiać, że uderzy, co zaraz zademonstruję. Żeby wyjść z tego trybu, naciskamy przycisk zamkniętej kłódki, a następnie hold i samochód nam się wyłączy. Jak skorzystać z inteligentnej klapy w samochodach, w modelach Hyundai'a, które taką funkcję po- posiadają? Wystarczy, że zbliżymy się mając kluczyk w kieszeni do samochodu. Samochód wyczuwa nas, informując dźwiękiem oraz palącymi się światłami i klapa otwiera się. W naszym przypadku nie trzeba tutaj machać nogą, wystarczy po prostu, że zbliżymy się do samochodu. Jak otworzyć zdalnie w samochodzie szyby? W kluczyku mamy przycisk otwartej kłódki, przytrzymujemy go przez dłuższy czas. No jak widać, szyby otworzyły się. Aby zdalnie zamknąć szybę, przytrzymujemy znowu przez dłuższy czas przycisk zamkniętej kłódki.
Jak zaktualizować nawigację w samochodzie? Oprócz opcji, która, którą mamy, opcji online, możemy to zrobić także ręcznie. Wchodzimy na stronę Hyundai'a, wybierając adres w w w kropka hyundai kropka p l. Znajdujemy tam zakładkę dla klientów. Następna zakładka dla klientów Hyundai. I szukamy tutaj, e, zakładki, która nazywa się Mapy nawigacyjne. Po otwarciu zostaniemy przeniesieni na stronę, która pozwala nam na ściągnięcie programu i zainstalowanie go na komputerze, który pozwoli nam na wgranie na pendrive najnowszej aktualizacji do naszego samochodu. Po wgraniu aktualizacji na pendrive wracamy do samochodu, uruchamiamy komputer. Wystarczy teraz wetknąć w złącze U S B wgrany pendrive. Czekamy, aż na wyświetlaczu pojawi nam się informacja o możliwości, e, wgrania tych plików, które znajdują się na pendrive'ie. To chwilę zajmuje. Podświetlił nam się napis, e, U S B Update, wystarczy teraz go nacisnąć. E, no, jak widać, e, tutaj w naszym samochodzie ta najnowsza wersja jest już, e, zainstalowana. W momencie, jeżeli na pendrive'ie byłaby nowsza wersja, wystarczy tylko nacisnąć przycisk tak i cała aktualizacja zostanie zrobiona automatycznie.